Szanowni Państwo, dzień dobry. Spacerujemy po mieście Nalczyk, stolicy Kabardyno-Bałkarii, Republiki Federacji Rosyjskiej. Jak na tak małe miasto za dużo samochodów. Co to jest? Trąbił, <laughs> trąbił mi na chodniku, żebym odszedł.
Даже не притормозил.
No, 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 no. No, coś takiego.
Не хотите.
Ten gość skręcił z drogi, jako na przykład tutaj.
Видео, видео смотри налево.
Co tam jest?
Да. Видео не видишь, показывает?
A, widzę, widzę. Spoko.
Как на
Aha, śmietnika nie widać. Dobra. Znajdziemy. Widać tam jeden jest. O, i tu też. Wyrzucaj. Miasto Nalczyk. No. Taki miejscowy koloryt oczywiście trochę się różni. No to znaczy idziemy tędy. Trochę nagram, zapalą się światła zielone, już idziemy.
Ulica dla pieszych. Tu w Nalczyku. Taki deptak. <clears throat> W Saratowie nagrywałem.
Сколько мы даем?
Deptak dla pieszych zostało mi teraz w Nalczyku na nagrać.
Миша, ты что делаешь? Лизнул асфальт.
No. Pracuję odkurzaczem. Spokojnie.
М?
Jest ok.
Смотри, как меня. Влево.
Cały czas prosto.
Окей.
Godzina, e, która jest? osiemnasta trzydzieści czasu moskiewskiego. Tu jest czas mosko-, moskiewski. E, chociaż wydaje mi się, że dla, no jak na to miejsce nie odpowiada, bo no nie wiem, nadchodzi noc jakoś tak za szybko. E, u nas na przykład w Saratowie jedna godzina do przodu, to znaczy plus jedna godzina. I tamten czas saratowski lepiej by tu odpowiadał na ten Nalczyk.
Ой,
No,
как если спинка папы?
no wygodnie chyba, nie? Jakoś tak, chociaż nie. Coś nawet nie pamiętam. Ale spoko.
Ты слишком быстро идешь камеру.
Nie, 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 mam stabilizację.
Ну,
Komfort. No. Chłopaki sobie odpoczywają. Fajnie. Deptak, deptak. Studenci pogaduszki prowadzą.
W sumie w mieście na dzień dzisiejszy mieszka około dwustu dziewięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. To nie są dane oficjalne. Oficjalne dwieście czterdzieści, dwieście coś tam trzydzieści pięć w tych granicach. A nieoficjalne, no jak mówię, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy spokojnie tu mieszkają. No już zauważyłem, że w godziny wieczorowe za dużo samochodzików na drogach. No. No i widzicie, przed obchodami dziewiątego maja wszędzie widzimy różnych bohaterów.
Опять Ленин.
Lenin.
Там он.
Aha, no i Lenina mamy, tak. Lenin, Marx, Engels. No jak mówię, różnych bohaterów Związku Sowieckiego oraz e, dnia dzisiejszego w Rosji. A tu mamy klub weteranów Komunistycznej Partii też. I tam jakieś, jacyś pany rozmawiają. Czerniachowski, Iwan Daniłowicz. Czerniachowski, no to być może Ukrainiec lub nie wiem. Długość tego deptaka nie wyczytałem, więc nie mogę powiedzieć, jaka ona jest, ale w każdym razie
Седой Эльбрус.
nie jest aż tak długa. Gdzie?
Вот. Седой Эльбрус.
Aha, aha, rozumiem. To ten wygląda jako góra Elbrus Siady. W tym sensie taki rysunek tu został umieszczony. <clears throat> No nie wiem. Dzisiaj jest y, wtorek, dzień roboczy.
Samochody zobaczyliśmy, a tu na tym deptaku, jak widzicie, pusto. No, mało ludności. Mało ludności.
Какое-то место твоей.
Jak sądzicie, czy ma coś wspólnego ten deptak z jakimikolwiek miejscami takiego rodzaju w Polsce? Aha, to ten nie działa. On nie działa.
Nie wiem.
No. Już od siedmiu lat, ile lat? dziesięć lat?
Nie, nie pamiętam.
To znaczy on nie działa i nadal nie zostaje e, odremontowany. No nie wiem, z powodu braku pieniędzy lub czegoś takiego. Pobieda, zwycięstwo, no. Teatr, kinoteatr. No. Jesteśmy dumni zwycięstwa. Nie wiem. Wyzwyciężymy, o Jezu. No. Okej, spoko. A tak propos moje komentarze nawet nie są do rzeczy. Sami wszystko, że sami wszystko widzicie. No. Kobiety też zakładają, jak widzicie, takie ubrania e, typowe dla państw muzułmańskich. Ktoś e, twarzy nawet nie pokazuje, to znaczy ubiera się w taki sposób, że nie widać twarzy. Ta kobieta, która chwilę temu, to znaczy minęła, no Nie ukrywa twarzy. No i większość twarzy nie ukrywa, po prostu zakłada takie ubranie i tyle. Balkoniki? Podobają ci się? A, wydaje mi się, że tutaj mieszkanka kosztują sporo kasy. O, piesek. Ale nie, nie, za duży jest. Za duży. Hej, chodź, chodź, człowieku.
Боишься очень.
<laughs>
Слушай, дом просто потрясающий.
Tu bezdomny pies chce przyjaźnić z naszym małym, ale no niestety zbyt różna waga oraz choroby psów bezdomnych, no, wiecie jak to bywa. Aha, no i już się skończył ten deptak. No jak mówię, ile tu jest?
Э, и что, просто прерывается вот так?
Tu koniec, tu koniec, tak, to jest koniec.
Это вся улица?
Ile? Kilometr był, nie? Jakiś kilometr.
Ну не, мне кажется, меньше.
Mniej.
Ну, может быть.
Jakieś, jakieś siedemset metrów.
Не, ну, наверное, километра нет. Ну, фиг знает.
No, no najwyżej, najwyżej, najwyżej jeden kilometr.
Километра десять. Скажи, что здесь очень много бездомных животных и просто таких брошенных животных.
No, no, no.
Ну, которые беспризорные так.
Nie, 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 nie. Aha. Prześladuję.
Ну, блин.
Człowieku, dobra, to ja nagrywam. No zobaczyliście miłego dzionka, bo tutaj muszę coś zrobić z tym gościem wesołym człowieku, ale nie. Chodź. Na razie, cześć. To znaczy za tym, nie wiem co to jest, za tym budynkiem malutkim, tak, skręciliśmy po prostu w prawo, to znaczy przestałem tam nagrywać z tym pieskiem e, dużym, tak trochę rozmawialiśmy, żeby już zaprzestał i poszliśmy tu. <laughs> No i oczywiście cały czas mamy coś w tym stylu, w tym Saratowie, w tamtym Saratowie nagrywałem takie fajniutkie widoczki, pamiętacie, prawda? No i tu jest to samo. To znaczy coś tu było wcześniej, tak? Zostały, nie wiem, ściany, coś tam w tym stylu. Być może w przyszłości jakiś budynek tu się pojawi. No, bo widzicie obok. No to są stare, to już nowsze, to też. Lub odremontowane po prostu. Jakiś, nie wiem, dom prywatny, coś tu, nie wiem, jakaś budowa. I tu taki jakiś No nie wiem, co to jest. A sklepy jakieś, coś tam. A być może to w ogóle mieszkania prywatne. Tak, po prostu w takim bloku. No widzicie, tak, jaka różnica. Po tej stronie fajny blok, a po tej stronie jakieś gówno na wyprzedaży. A kawałek dalej znowu ok. No nie wiem, mniej więcej tak wygląda współcześnie. Tak, współcześnie. O Jezu. To można kontynuować, nagrywać bez końca. Cały czas. Dokumentować, filmować. Potem to udostępniać. No nie wiem, moje filmiki niezbyt dużo ludu ogląda, ale i tak ktoś ogląda. I to jest ważne, no, dla mnie. Dobra. Deptak nagraliśmy, kontrast nagraliśmy. W porządku. Teraz już się żegnam. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.